Dzień dobry bardzo, wpadam na szybko się przywitać w wersji bardzo roboczej, ale ogarnęłam trochę siebie w sensie włosy. Jak widzicie, lustro jest do ogarnięcia, wszystko tu już na mnie czeka. Tam słuchawkę zalałam tym takim od kamienia. Pranie tutaj leży i kwiczy, także witam Was w kolejnym dniu i zapraszam na kolejny filmik. Słuchajcie, tak a propos jesiennych przepisów, nagrywam to, <laughs> ale nie wiem, co z tego wyjdzie, więc zobaczymy. Stwierdziłam, że zrobię takie muffinki dyniowe. Tutaj mam takie, powiedzmy, 3 kopiaste łyżki pire z dyni, które pokazywałam Wam ostatnio. Dam do tego 2 jajka, mąkę. Ja mam akurat żytnią i z taką chcę spróbować. Trochę mleka, trochę oleju i włożę to do papilotek. A słuchajcie, jeśli chodzi o przyprawy, to oczywiście będzie proszek do pieczenia. Dam trochę cukru waniliowego, bo ja uwielbiam ten aromat. Oczywiście, że musi być cynamon. I słuchajcie, taki tip ode mnie, jeśli używacie dyni na słodko, moim zdaniem warto dać szczyptę, dosłownie szczyptę gałki muszkatołowej. Totalnie, totalnie zmienia to aromat dyni i taki jej odbiór jest bardziej przyjemny, bardziej piernikowaty. Nawet nie wiem, jak to powiedzieć, ale gałka muszkatołowa robi robotę. Także co? Ja to chyba sobie wszystko szybko wybełtam. Nie wiem, co z tego będzie, więc może tego nie opublikuję. No ale dobra, <laughs> zobaczymy, co dalej. Jak zwykle w muffinkach robię mokre do mokrych, suche do suchych. Mieszamy i wstawiamy do piekarnika. No powiem Wam, że z tej mąki chyba będą <laughs> muffinki. Dodałam jeszcze, słuchajcie, aromat cytrynowy i to tak przepięknie pachnie. Fajnie na chrupko tu się z góry zrobiły. Ciekawe jak w środku. Trochę ostygną, nadejdzie nasza pora karmienia i będziemy jeść, ale no, chyba będzie coś z tego.
Chciałam takim paskudnym widokiem pochwalić Wam się, że tak, to wszystko jest do wywalenia, to są skarpetki bez pary, to są skarpetki tak zwane dojechane, nie nadające się do niczego. I jestem z siebie dumna i dajcie znać, kiedy ostatnio sprzątałyście w skarpetkach, bo to była moja zmora, a szczególnie jak się gdzieś spieszyliśmy przed wyjściem, żeby znaleźć parę, chociaż podobnych. Także jestem z siebie mega dumna, daję sobie okejkę i idziemy dalej z tym dniem. No dzień dobry bardzo, witam się twarzą w twarz. Słuchajcie, możecie mi dzisiaj bić brawo za to, jakim jestem nieogarem. Stwierdziłam, że umyję swoje pędzle, zanim zacznę porządki w łazience, zanim zacznę zmywać zlew. No i mądra Magda nie wpadła na to, że mokrymi pędzlami później będzie ciężko puder nałożyć, więc siedzę właśnie przy toaletce, będę popijać kawkę i za bardzo nie mam się czym pomalować, a wychodzimy zaraz. Więc myślę, że będziemy improwizować, o ile wiecie, ja podkładu na przykład nie nakładam pędzlem, no ale puder sypki, no nie wiem, coś wymyślę. Palcem chyba nie nałożę pudru sypkiego, ale coś wymyślę. Dobra, słuchajcie, dzisiaj mamy taki troszkę wyjazdowy dzień, ale mam nadzieję, że to szybko wszystko ogarniemy i chciałam z Wami pogadać o świętach, ponieważ ostatnio robiłam Q&A na Instagramie. Jedna z Was zapytała mnie, czy lubię święta i czy będą świąteczne filmiki u mnie na kanale. W sensie na kanale na YouTube. Słuchajcie, ja może nigdy jakoś tego oficjalnie nie powiedziałam. Znaczy na Instagramie mówiłam na pewno, ale na YouTubie mogłam pominąć, bo w sumie nie jestem tutaj jakoś mega długo. Ja święta uwielbiam i ja, słuchajcie, będę z Wami szczera. Tak pod koniec sierpnia jaram się już złotą jesienią, chociaż wiecie, no pod koniec sierpnia to jeszcze ciężko już jesień znaleźć. Raczej jeszcze się niektórzy latem cieszą. A później, czyli tak od końca sierpnia jaram się i poszukuję złotej jesieni, a później po 1 listopada rozpoczynam okres świąteczny. I najchętniej choinkę ubrałabym już tak, no żeby nie przesadzać, to w połowie listopada. Więc słuchajcie, ja święta uwielbiam, filmiki świąteczne będą. Tutaj mam pytanie do Was. Jak Wy byście to widziały? Ponieważ ja wiem, że wiele dziewczyn nagrywa vlogmas, że nagrywają praktycznie codziennie. I powiem Wam, że ja chyba za bardzo nie chcę zmieniać formuły nagrywania, w sensie wolałabym, żeby to były te 3 dni, tak jak jest teraz. Wiecie, myślę, że w okresie świątecznym pojawi się tyle filmów, że wiecie, no ja zdaję sobie sprawę z tego też, że nie oglądacie tylko mnie. No i chciałabym, żebyście miały czas na to wszystko, więc myślę, że raczej Dni zmieniać nie będę. Wiem, że były w tych pytaniach i odpowiedziach na Instagramie było też dużo słów i zresztą komentarzy nawet na YouTubie. Było dużo słów, że chcecie ze mną otwierać mój kalendarz adwentowy, bo wiecie, ja mam kalendarz adwentowy. Muszę Wam coś powiedzieć. Narobiłam rabanu, że kończy mi się puder, a ja mam po prostu jeszcze jedną całą, nieśmiganą, nową ekocerę, bo właśnie coś mi nie grało. <laughs> To dobrze. Tu mam jeszcze jakiś pędzel, którego w ogóle nie używam. Chyba kiedyś stosowałam go do podkładu, więc chyba nim puder nałożę. Jak będzie iść jakiś dym czy coś w tym stylu, to się nie martwcie, to tylko ja. Widzę, że no, kadry mam dzisiaj dobre. Że właśnie sporo osób powiedziało, że chciałoby ze mną otwierać ten kalendarz adwentowy, powiedzmy od mojego chłopaka, który ja sama zrobię. I słuchajcie, ja myślę, że najlepiej będzie, jak ja po prostu na vlogach będę otwierać dane okienko. To nie będą wszystkie okienka, ale na pewno coś tam zobaczycie ze mną, na pewno coś podpatrzycie. Myślę, że część też będę pokazywać na Instagramie. Mój chłopak też powiedział, że nie wszystko będzie się nadawało do publikacji, więc z jednej strony się obawiam, a z drugiej nie mam pojęcia, co to może być, więc zobaczymy. Ale na pewno będę nagrywać jakieś takie, wiecie, przebitki z tego kalendarza adwentowego. W ogóle dajcie znać, czy wy lubicie vlogmasy, czy oglądacie vlogmasy. Ja uwielbiam. I właśnie w tym roku, w grudniu będę chciała nagrywać takie, no, ze świąteczną atmosferą filmiki, wiecie. A to będziemy iść po choinkę, a to będziemy ubierać choinkę, a to jakieś pierniczki. Na pewno w tym roku znowu będziemy robić domek z piernika. No wiecie, Bułka ma swoją świąteczną, <laughs> już ma swój świąteczny outfit. Będziemy razem na pewno ozdabiać dom, będziemy wyciągać w ogóle ozdoby świąteczne, może coś jeszcze takiego świątecznego gotować, piec. Ja kocham ten klimat i na pewno będę chciała go w swoich filmikach przemycić jak najwięcej, ale to też nie oznacza, że wiecie, że to nie będą takie zwykłe, codzienne vlogi, ponieważ no my dalej, wiecie, pracujemy zdalnie, nadal siedzimy w domu. Zabrzmi to trochę głupio, ale mam nadzieję, że sklepy zostaną otwarte, bo uważam, że galerie w sezonie takim okołoświątecznym naprawdę potrafią wprawić człowieka w taki świąteczny klimat, bo wiecie, te wszystkie światełka, melodyjki, tu jakieś Mikołajki, tu coś tam i ja nie mówię I wiecie co, będę, sorry, tak zmieniam temat, będę wykonywać makijaż takim wielkim pędzlem, więc bronzer też nałożę takim pędzlem. A co? Więc ja uważam właśnie, że centra handlowe, gdzie ja nie jestem jakąś fanką, no właśnie dla mnie w święta, w okres okołoświąteczny mają taki swój klimat. No i mam nadzieję po prostu, że zostaną otwarte. Pomijam oczywiście załamanie handlu i tak dalej, bo jakby to jest zbyt oczywiste chyba, żeby o tym mówić. Ale po prostu jeśli chodzi właśnie już tutaj rozmawiając o świętach, to mam nadzieję, że właśnie też sklepy będą otwarte, galerie będą otwarte, bo to zawsze tak fajnie świątecznie nastraja. Także świąteczne filmy będą, na pewno będą o zabarwieniu mocno... Czekajcie, bo coś mi tu rzęsa znowu. Będą filmy o zabarwieniu mocno świątecznym, bo ja klimat świąt uwielbiam. Co jeszcze chciałam powiedzieć? W ogóle dajcie znać, czy wy lubicie klimat świąt i... A, i jeszcze wam powiem trochę na odwrót. Te święta, tegoroczne święta na pewno dla wielu z nas będą specyficzne. Czy piękne, czy nie, to jest pojęcie względne. Na pewno będą specyficzne i na pewno będą inne. Ja sobie postanowiłam, że ja po prostu mimo wszystko chcę bardzo odczuć klimat tych świąt, chcę odczuć atmosferę i zrobię wszystko, żeby te święta spędzić z moimi najbliższymi, ponieważ w tamtym roku, ja w sumie Wam o tym nawet chyba nie mówiłam, może też byłam trochę za bardzo spięta jeszcze wtedy na YouTubie, bo taka byłam świeża i trochę podłamana, ale w tamtym roku całe święta przepłakałam sama w domu, znaczy byłam z moim chłopakiem, ale nie byliśmy nigdzie, ponieważ złapała mnie choroba. Miałam problemy z kręgosłupem, miałam problemy z karkiem, z poruszaniem się, z przemieszczaniem się, a do tego moi bliscy byli w pracy, więc jakby tamtegorocznych świąt w ogóle nie odczułam, albo odczułam w drugą stronę, dlatego powiedziałam sobie, że choćby skały srały w tym roku, to ja te święta spędzę z bliskimi i właśnie będzie taki klimat po prostu jak na filmach, będziemy robić razem pierniczki, będziemy ubierać choinkę, będziemy śpiewać świąteczne piosenki, kolendy, będzie po prostu wszystko, bo w tamtym roku tego nie miałam i ubolewałam nad tym dość długo, szczególnie właśnie, że jestem osobą, która klimat świąt uwielbia. Także to tyle chyba na razie w klimacie świąt. A nie, w sumie nie tyle, bo jeszcze w tym filmiku pokażę Wam <laughs> świąteczne zakupy, bo ostatnio, słuchajcie, naprawdę przechodziliśmy, nie planowałam totalnie tych zakupów, ostatnio przechodziliśmy koło sklepu Dealz i okazało się, że jest otwarty. No i jak zobaczyłam, jakie mają tam cudowne rzeczy, to musiałam kilka kupić, ale dobra, później będę Wam pokazywać. Słuchajcie, kończę ten swój nieudolny makijaż. No, mój ten grzebyczek do brwi jest mokry, ale już pal licho. No dobra, jakoś bronzer nałożyłam, rozświetlacz nałożyłam. Zaraz mi napiszecie, że się nie różni niczym niż mój normalny makijaż, ale dobra, jakoś to było, znalazłam pędzel. No i cieszę się, że znalazłam ten, wiecie, zapasowy mój puder.
Bambusowy, a teraz używam ryżowego. No, czyli niepotrzebnie spanikowałam i niepotrzebnie Was pytałam o pudry sypkie, ale to będzie na przyszłość. Dobra, także ja się ogarniam, muszę jeszcze podsuszyć włosy, bo mam mokre. I co? Chyba najpierw skoczymy w to miejsce, pozałatwiać pewne rzeczy, a później pokażę Wam te zakupy, już jak wrócimy na spokojnie do domu. Mamy też dzisiaj pyszny obiad, który na pewno Wam pokażę. Coś jeszcze chciałam powiedzieć. W ogóle tyle spraw mam Wam do opowiedzenia, że na spokojnie, na spokojnie. Wy tego nie odczuwacie, ale ja kilka dni nie nagrywałam i wiecie, no narobiłam sama sobie zaległości, trochę się to nawarstwiło, ale do wszystkiego dojdziemy. No dobra, i to nasz obiadus, o którym Wam mówiłam, buła hamburgerowa. Do tego mamy szarpanego indyka, no i trochę warzyw, także...
I ser z gouda z truflą, sałata, pomidor, cebulka grillowana, a nie, trochę warzyw.
Przepraszam. Jak słyszycie, możecie się domyśleć, kto robił w takim razie. No dobra, jest dużo warzyw, nie trochę. To smacznego.
Mhm.
Jesteśmy, wróciliśmy, byliśmy jeszcze, słuchajcie, w Lidlu, załatwiliśmy sporo spraw. Siadłam nareszcie w domu z kawką i zaraz pokażę Wam te zakupy z dealz. Powiem Wam, że znowu mam te przemyślenia, które miałam 2 tygodnie temu i o tym zapomniałam. Mianowicie chodzi mi o to, że nigdy w życiu w sobotę po południu do Lidla. No powiem Wam, że masakra. Zapomnieliśmy o tym i dzisiaj się znowu wybraliśmy i musieliśmy szybko wychodzić. Na szczęście wszystko z listy odhaczone, także znowu na dniach będę robić zupę dyniową, a ja Wam pokażę teraz te zakupy z dealz, bo no ja zaczynam już czuć świąteczny klimat, tylko jeszcze mi trochę głupio tak ozdoby wyjmować, wiecie, nie ma jeszcze dokładnie grudnia i tak, no nie wiem, zastanawiam się, czy Wy już w ogóle myślicie o wyciąganiu ozdób, a może już u Was są wyciągnięte? Koniecznie dajcie mi znać, bo a może coś tam tak, nie muszę wszystkiego od razu wyjmować, ale jakiegoś tu reniferka, tam Mikołajka. Dobra, dobra, chodźcie, pokażę Wam zakupy. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że to <laughs> wygląda kuriozalnie, ale dobra, co, słuchajcie, będę wyciągać po kolei, zupełnie przypadkowo dane rzeczy. Tutaj <laughs> bardzo potrzebna rzecz, glugan. Wiecie co, ja miałam gdzieś pistolet na klej, ale mam wrażenie, że on w przeprowadzce poszedł w jakimś pudle do śmieci. Niestety, tak mi się wydaje, ponieważ nigdzie go nie mam, a ten glugan, wiecie co, to jest taka rzecz, która generalnie nie jest jakąś rzeczą pierwszej potrzeby, natomiast jak już jest w domu, to naprawdę czasem się przydaje i ja, słuchajcie, mam w planach przed świętami, jeszcze zanim stanie u nas choinka, zrobić porządek z kablem niezgody mojego chłopaka, bo szlak jasny mnie trafia, jak on wisi teraz i doskonale wiecie, o którym kablu mówię. I myślę, że zaprowadzimy tutaj w jakiś weekend porządki z tym kablem.
A druga rzecz od razu do tego glugana, no to są te takie wkłady z klejem. Całkiem sporo ich tutaj jest. Kiedyś moja przyjaciółka robiła wieniec świąteczny i właśnie ten glugan był jej potrzebny. I od tamtej pory, nie wiem, to było 3-4 lata temu i od tamtej pory marzy mi się taki wieniec. Jak widzicie, dobrze mi idzie. I teraz tutaj, ja wiem, że to nie wygląda zbyt poważnie. Mam trzy takie dziadki, dziadki mrozy, dziadki do orzechów. Są przepiękne, kosztowały tylko piątkę i stwierdziłam, że wezmę dziewczynom na święta, żeby miały taką pamiątkę ode mnie. No zobaczcie, jakie są super. Także jeden dla mnie, reszta braci gdzie indziej. Dobra, może wyjmę. O, to chyba nie dam rady sama teraz. Tutaj, <laughs> ponieważ ja zaplanowałam sobie w tym roku święta takie dosłownie jak z filmów, czyli dużo uśmiechu, dużo pozytywnych emocji, dużo jedzenia, dużo ozdób świątecznych. To właśnie też wybrałam takie okulary mikołajowate i tutaj właśnie to tak dzwoni. I takie uszy renifera. Myślę, że będą spoko zdjęcia. Także to w ogóle chcę wysłać mojej mamie na Mikołaja. Myślę, że się zdziwi i na pewno poprawi jej to nastrój. Tutaj mamy miarkę. Nie będę Wam mówić oczywiście, dlaczego kupiłam tę miarkę. Te osoby, które oglądały filmik o wieszaniu obrazków na nitkę, wiedzą, po co mi ta miarka. Jest już w domu, już się absolutnie nie wymigamy niczym. I co? I to? A, dobra, jeszcze jedna rzecz, zanim tego dużego potwora wyciągnę. I to są te takie, Jezu, jak to nazwać? No to takie cukierki, laski na choinkę. Ja uwielbiam je jako ozdoba na stół. Dla mnie to jest idealny właśnie, idealne odwzorowanie, idealny klimat świąt. Także mamy takie laski 2, 4, 6, 8, 10, 12 takich, a nawet jest napisane, 12 takich lasek i na pewno przydadzą się do dekoracji. I one kosztowały, tutaj oczywiście pewnie nie ma cen, ale one kosztowały jakąś piątkę, więc wiecie, wzięłam, mam jeszcze chyba z tamtego roku, ale część została brutalnie zjedzonych, mimo tego, że ja uważam, że one się do jedzenia nie nadają, no ale same wiecie, jak jest. I to jest Franek, to jest renifer, który no ma, myślę, pół metra. I słuchajcie, o tak wam pokażę, może będzie lepiej. I słuchajcie, on mojemu się chłopakowi nie zmieścił się do plecaka. I on niósł go tak przez pół miasta i był na mnie trochę wkurzony, że musi nieść w listopadzie takiego renifera. Ale słuchajcie, on jest cudowny. On będzie sobie tak stał na podłodze, jeśli go bułka nie znokautuje. Tutaj, wiecie co, ma takie twarde nóżki i buciki i taki, no wydaje mi się, że to jest taki dość stabilny drut, więc on wcale nie będzie tak nam upadał, chyba że zemdleje dzięki bułce. Ma taki, no zobaczcie, ma taką czapeczkę, znaczy nie czapeczkę, szaliczek świąteczny. No mega jest, bardzo mi się podoba, dlatego postanowiłam się na niego skusić, szczególnie, Że kosztował 25 zł. Myślę, że nie macie co mi się dziwić. No jest super i na pewno go, myślę, że to będzie jedna z pierwszych dekoracji świątecznych tego roku u nas. I oj, czekajcie, bo spadło. To już jest zamówione na AliExpress i to przyszło po prostu zaskakująco szybko. To jest peleryna świąteczna dla naszej kici kochanej. Słuchajcie, no założyliśmy jej raz tą pelerynę. Peleryna skończyła jako naszyjnik u niej. No ale może jeszcze jakoś da się, wiecie, magia świąt zadziała i bułka będzie w takiej pelerynce. No, także to są wszystkie moje świąteczne zakupy. Mam nadzieję, że mnie nie zlinczujecie, ale no co wam będę ściemniać? Ja uwielbiam ten klimat, kocham magię świąt. W tamtym roku można powiedzieć, że świąt nie miałam, więc teraz troszeczkę poszalałam. Powiem wam szczerze, że te muffinki z dyni to takie mocne 4, 5 na 10, bez szału totalnie. Jak były gorące, to były zbyt mokre w środku. Wiecie co, ja powinnam dodać do nich trochę więcej albo mąki, albo mniej pire, bo były no takie dość mocno wodniste. I na pewno więcej cukru, miodu, jakiegokolwiek słodzidła, jakiego używacie. I wtedy może by było trochę lepiej. No nam no zjemy, bo mamy, ale raczej resztę pire wykorzystam na krem z dyni. Kupiliśmy mleczko kokosowe, więc jutro na pewno będzie na drugie śniadanie albo na podwieczorek krem z dyni, a resztę dyni tej w kawałkach wykorzystam do makaronu. O, to mam pomysł, to Wam to nagram. To w sumie może zrobię takiego foodbooka późno jesiennego. I widzicie, jak najlepsze pomysły przychodzą wtedy, kiedy do Was gadam. Dobra, to już mam pomysł. Słuchajcie, nasz dzisiejszy wieczór prezentuje się następująco. Oglądamy, tak jak już mówiłam, Grace i Frankie. Życzymy Wam miłego wieczoru. Mam nadzieję, że filmik się Wam podobał. No i co? Wasze zdrówko. Widzimy się w następnym filmiku.